It's not your job to question
Nie masz zadawać pytań, tylko obserwować.
You are here only to watch.
Nagrodzony Oscarem reżyser.
The watch is to last two weeks.
Czuwanie ma trwać dwa tygodnie.
We are proposing eight-hour shifts.
Proponujemy ośmiogodzinne zmiany.
There is to be no conferring between the two of you.
Nie wolno wam się komunikować. Nominowana do Oscara scenarzystka.
On the fourteenth day, you will each present your separate testimony.
Czternastego dnia przedstawicie swoje zeznania. Nie wyjaśniono mi, co właściwie dolega dziewczynie.
May I ask, gentlemen, no one has told me what precisely is wrong with the girl.
Anna O'Donnell doesn't.
Anna O'Donnell nie chce jeść.
How long exactly has it been since the last time the girl ate?
Ile czasu minęło od ostatniego posiłku?
Four months.
Cztery miesiące.
That's impossible.
Niemożliwe.
Arms up and eyes wide open.
Unieś ręce, otwórz szeroko oczy.
Are you nervous at all?
Jesteś spięta? Z jakiej racji?
Why should I be nervous? Do you know the dangers of a prolonged fast, Anna?
Wiesz, czym grozi długi post? Nie muszę jeść.
I don't need to eat. I live on manna.
Karmię się manną. Z nieba.
From heaven.
I jak się czujesz?
And how does that feel? Full.
Syta.
Anna is in danger.
Anna się naraża.
She's an actress.
To aktorka. Wybrano ją.
Are you feeling well in yourself, Anna?
Czy dobrze się czujesz, Anno?
Very well, Thank you.
Bardzo dobrze, ojcze.
What right does a stranger have to intrude on people?
Obcy nie ma prawa wydzierać rodzinie dziecka. Mam ustalić prawdę.
I'm here to find out the truth.
Błogosławiony owoc żywota Twojego.
I am begging you, you must stop the watch.
Błagam, przerwijcie czuwanie.
It was a terrible mistake to bring a nurse here.
Zbłądziliśmy, wzywając pielęgniarkę, zwłaszcza angielską. Nominowana do Oscara aktorka.
Will you help me?
Pomożecie? Nie rozumiesz.
You don't understand.
Wybacz mi.
Anyone can be chosen.
Każdy może być wybrany.